Każdy człowiek, który gdzieś czuje, że potrzebuje jakiegoś wsparcia, powinien udać się po pomoc do terapeuty. Ja nie ukrywam, ja chodzę do terapeuty, do terapeutki, więc to jest chyba normalne, no ale patrz, dajmy na to, jak nie wiem, jesteś zawodowym piłkarzem, to kogo masz? No masz trenera.
Trenera. Mhm.
Jesteś artystą, jesteś troszkę wrażliwszy, bardziej coś przyjmujesz do siebie, no to no nie wiem, nie wystarczy, że pójdziesz pobiegać, chociaż to ci oczywiście pomoże, to ci da na pewno dużo dopaminy i wiesz, bieganie jest super, ale no jednak potrzebny jest ten terapeuta.
Mhm.
Wiesz, człowiek, który po wielkich koncertach, jest masa ludzi, zadowoleni, zdjęcia, dużo pięknych słów, on wraca do domu i jest sam, albo nie wiem, jest piesek, albo może jakiś mąż czeka, albo żona.
Masz ten zjazd po prostu energetyczny, taki percepcyjny, poznawczy i co, jak ty masz teraz funkcjonować, nie?
Oczywiście, że tak. I to wpływa. Wiesz, to bardzo wpływa na człowieka. Ludzie nie zdają sobie z tego sprawy, ale ja też po koncertach ja muszę odchorować.
Mhm.
Muszę pobyć sam na przykład, bo dwa, Boże, ja potrzebuję z tydzień czasu, czy z tydzień.
Przez 2 dni w piżamie, w łóżku. Żeby tylko 2.